Pamiętam.
Mój Marek jest bardzo miły przed kamerą, <laughs> chciałam wam powiedzieć. Dużo milszy niż na co dzień.
Zawsze jestem milusiński.
Nieprawda, nieprawda. Bije mnie, źle traktuje.
O. Dopiero ja ci mogę wlać.
<laughs> Na nowy rok, tak.
No.
No, słuchajcie, witamy was w kolejnym vlogu noworocznym tym razem. Idziemy szybko teraz, bo nas zaraz samochody rozjadą, strąbią i w ogóle nie wiem co jeszcze.
Dokładnie.
Idziemy akurat do sklepu. Chyba już kiedyś was tutaj zabierałam. Idziemy do sklepu.
Darek im zabrał.
A Darek chyba, tak? Pokazywał wam. Ojejku, dlaczego jestem taka ciemna? Czekajcie. Strasznie ciemna byłam. Musiałam się poprawić. Jesteśmy w sklepie, jak widzicie, alkoholowym. Strasznie denerwuje mnie mój fluid, bo jest za jasny. I wkurza mnie to, co <laughs> więc będę musiała coś pokombinować. Może polecacie jakiś fluid fajny, bo ten mi się jakoś nie sprawdza. Były takie super recenzje na YouTubie, ale niestety mi się nie sprawdza ten Estée Lauder Double Wear chyba, jeśli dobrze pamiętam. Idziemy coś wybrać, jakiś alkohol, szampana. Nie wiem, coś tam dla rodziców też kupimy. No i dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że idziemy do kina. Pierwszy raz, ja przynajmniej, idę do kina w Sylwestra. I też pisaliście mi, bo ostatnio wam wspomniałam o tym w ostatnim vlogu, że jak wygląda taki Sylwester w kinie. Tak samo <laughs> jak normalnie, jakbyście poszli do kina. Marka ulubiony.
Wezmę małe, nie?
Powiedz, Marku, może o tym. Oczywiście to jest dla starszej widowni.
Części widowni.
Tak.
Słuchajcie, to i ginger ale jest po prostu rewelacyjne.
Ale to jest tequila, powiedz, że to jest tequila.
Sama jesteś tequila, to jest whisky. Apple flavored whisky.
Whisky, tak. To, tylko że zdradliwe, bo można tego wypić naprawdę bardzo dużo, nie czuć, a później jak wstaniecie, <laughs> to jest słabo.
Dużo.
Ale bardzo dobre, więc to teraz... Ale nie ma się nawet w ogóle po tym jakichś słabszych dni, nie, Marek?
No jak się dużo wypije, to się ma, no.
No, to już nie wiadomo, jak by trzeba było dużo wypić.
To powinno wystarczyć dla nas, prawda? Taki jeden i tam jeszcze w jednym mamy połowę.
Tak, o, zobaczcie, jest na przykład Coca-Cola Cherry. Nie wiem, czy taka jest w Polsce.
Cherry.
Cherry. Cherry, cherry.
Cherry, cherry lady.
Tutaj takie dodatki do drinków. Tu jest ulubione pomieszczenie Marka, do którego właśnie wchodzi. Marku, przejmij kamerę i pokaż, bo tam jest zimno trochę.
Nie, tam jest zimno, tam jest fajnie. A nie, no nic. Zobacz, chcę spróbować. To sobie kupiłem gaz, bo mi się skończył w tym.
Do zapalniczki.
No, w zapalniczce. Bo to są właśnie te. I to takie, jak nie wiem, czy ktoś tam, jak ktoś pali, to całkiem, całkiem sympatyczne są w smaku.
$9.
W smaku. No dobra, biorę tą.
Którą chcesz? Pokaż.
O tą.
Wydaje mi się, że jest chyba najfajniejsza.
No, najładniejsze.
Nie?
Mhm. Ma coś w sobie.
No.
No, pewnie się będziecie pytać, na co idziemy do kina, więc idziemy dopiero na Gwiezdne Wojny. Ja już się nie mogę doczekać, bo jestem wielką fanką Gwiezdnych Wojen i w ogóle uwielbiam Gwiezdne Wojny. I tak, nic tam specjalnego chyba się nie będzie działo, oprócz tego, że będziemy siedzieć i oglądać film. I przed samą jakoś 12 wracamy do domu, do mojej mamy, bo idzie z nami mój tata do kina, bo też jest wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, też jest bardzo ciekawy. Poza tym w kinie tutaj w Stanach nigdy nie byliśmy tak razem, więc jest czas na to. Mama zostaje z Wiktorią. Wiktoria pewnie w tym czasie zaśnie, jak zawsze, <laughs> standardowo. Nigdy nie dotrwa do tej 12. No jeszcze jest za mała, bo ma dopiero 3 lata, więc jeszcze ma czas na Sylwestry. Ale właśnie będziemy przed 12 wrócimy do mamy, zrobimy sobie jakieś jedzonko i właśnie jakieś drinki i będziemy sobie pewnie wszyscy razem siedzieć. Tutaj, wiecie, tak się nie spędza w Stanach Sylwestra, tak jakoś bardzo hucznie. Bardziej chyba 4th of July jest świętowany i jest więcej fajerwerków. I powiem wam, że trochę mnie wkurza Sylwester, nie wiem dlaczego, ale denerwuje mnie to, że to jest takie parcie, że to musi być ta akurat noc i to jest jeden dzień w roku. No w sumie nie dziwmy się, no bo tak po prostu jest, tak jest stworzony kalendarz i to wszystko. Ale właśnie mnie denerwuje, że jest taka presja, że to musi być tego dnia, a na przykład ja nie jestem w humorze, albo że coś mnie boli, albo jestem zmęczona, albo coś mi wypadło i nie mam ochoty na świętowanie. I na przykład ja bym z chęcią nie poszła na jakąś imprezę, czy na jakiś bal, czy na jakąś domówkę, tylko właśnie bym sobie poszła na taką zorganizowaną imprezę w mieście. Byliśmy kiedyś w Miami, ale nie było to jakieś rewelacyjne, jakoś wcale mi się nie podobało. A chciałabym na przykład w Nowym Jorku albo w Chicago na przykład, ale chyba najbardziej w Nowym Jorku chciałabym zobaczyć właśnie tego Sylwestra takiego na ulicy i my zawsze go oglądamy w telewizji. To my z Markiem na stare lata. A jak jest gorąco u nas, to jest po prostu porażka, porażka. Jest tak gorąco, że o właśnie, tak się właśnie czuję. Aż jest za gorąco. Jest tak ciepło jak latem. Myślałam, że chociaż kurczę zimą troszeczkę odpoczniemy od tych upałów, ale nie. Jest po prostu porażka. Jedyne, co nas ratuje, to jest wiatr.
Fajnie na Nowy Rok sobie jadą, co? Zobacz. Daj, ja pokażę, nagram. Coś wam pokażę. Zobacz. Jadą spędzać Nowy Rok, proszę bardzo, na kładach.
Fajnie, co? Można? Można. Proszę bardzo, 2 za 6 dolarów dipy do chipsów.
A już mamy też inne smaki.
A już mamy tutaj, o, troszeczkę takich gadżetów.
Patrzę, ale pewnie wszystkie są takie same.
Ale to czego ty szukasz dokładnie?
Nie, żeby były te świeżo w miarę.
Żeby bez pleśni były.
No. To są małe, nie?
Ania zawsze mówi, o chodź weźmiemy Wikusi. O, no czemu nie jestem ostry? Bądź na mnie ostry, o. Chodź weźmiemy Wikusi, chodź weźmiemy Wikusi, a później sama zjada.
Bo ja jestem ostry. Ej, nie. Wiecie co, jak on kłamie do tej kamery. On się chce tak, wiecie co, wybielić, że on chce być taki cudowny, a nie jest.
<laughs> Bo jest.
Nie, nie, nie.
Zajebisty.
Nie, właśnie, że nie, bo ja kupuję zawsze wszystko dla Wikusi i zawsze o niej myślę, a to ten pan wszystko zjada.
Czasami, bo jak Wiktoria nie lubi.
Ładnie te, o jak ładnie. To są te moje ulubione kulki, już wam kiedyś pokazywałam w jakimś vlogu do prania. Je się wrzuca do pralki, taki ten, to wiadereczko i po prostu pranie tak pachnie ładnie.
A my używamy tego tutaj.
Tego pistacjowego takiego.
No. A ten jest fajniejszy zapach.
Mięty taki. A ten jest jakiś chyba nowy.
No.
Bo ja przynajmniej go nie widziałam wcześniej.
Ale małe pudełko to kurde na parę prań tylko.
Bo my takie wielkie kupujemy chyba staka, gdzieś objętość jest w Costco, nie?
No.
Bym chciała.
No była biała, ale kurde ktoś ją wykupił dla mnie.
To się wykupił. Zobaczcie, już tyle zostało po świątecznych gadżetach, ale i tak jest jeszcze sporo. Myślałam, że nie będzie już nic, jak dzisiaj przyjdziemy. Ale jeszcze jest.
No to jeszcze. Teraz już się przygotowują do
A czekaj.
następnego Halloween.
Teraz to tak troszeczkę posprzątali, bo ostatnio to był taki bałagan. A teraz nawet słodycze są. Ale jak fajnie tutaj dużo miejsca. Uuu.
Tańczyć można.
No, sala balowa na Sylwestra przygotowana. Ale jakie fajne. Ten jaki wielki, fajny.
Ale to jest... Zobacz.
Kurczę. Uuu. To tak by trzeba było mu. Trz, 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 trz. <laughs> Super. A tego?
A ten nie wiem, czy on coś mówi. Nie, to chyba jest tylko figurka, wiesz?
Ale to... To fajans.
Ale tutaj jeszcze był ten stary Vader kiedyś.
Tak?
No, też tam mówił.
<laughs> Zobaczcie, jaki super dział. I akurat znowu ktoś dzwoni! A nie, dobra. Jaki fajny dział i akurat są te rzeczy przecenione. Zobaczcie, na przykład takie spodenki można kupić na muffinki, dżinsy, no po prostu super są. Albo takie na te ciasteczka odgryzioną głową, ręką, nogą.
Z odgryzioną nogą, głową i ręką.
Albo takie kung fu. Tutaj też jest fajny do herbaty, do parzenia herbaty. Czekajcie, tu wam pokażę. <laughs> Słodziak.
Sloth.
Tutaj jest akurat taki, nie wiem, to też jest do parzenia herbaty?
Octopus, tak.
To w środku też się herbatę wkłada?
Tak.
To fajne. I też jest taki kubek. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Prezentuje się tak. Ktoś by się mógł dobrze nabrać. I się go wyciąga. O, czekajcie. A to jest kubek na ten. Tak jak tutaj pani pokazuje na zdjęciu. Manie sobie można założyć, kurczę. A,
No.
super ten kubek jest. Bardzo fajny.
Ty, ale podobają mi się te Ania, tylko że kurde, 10 baków, ty.
Ale co? Te solniczka i pieprzniczka?
Te... Nie, cookies.
A, te cookies? Nie, nie, jakie 10 dolarów? Marek, 2,98.
A, no to weź.
A zobaczcie też, jaka jest solniczka i pieprzniczka. To jest sobie, mi się to strasznie podoba. I tak się fajnie...
Misie. Misie patysie.
Moglibyśmy sobie w sumie, Marek, to zakupić, bo my nie mamy nawet solniczki i pieprzniczki.
Nabyć drogą kupna?
No. Tam, Mareczku, zobaczyłeś.
Zobaczcie, jakie zajebiste. To jest normalnie, kurde, taki spaceship. Można zrobić z kartonu.
No, Wikusia by po prostu była w niebo wzięta, ale drogie to jest, nie?
Przecież ona to by się... $60 po przecenie już, no.
Już po przecenie, no.
Ale jest to rewelacja.
No, miałaby frajdę.
Naprawdę.
Zamiast teraz choinki postawić takie coś. Tu są części.
Zobacz, o i tutaj masz takie, zobacz, jakie to jest super.
I to jest w środku. <gasps> No tata, ale to byś się musiał z nią bawić.
No.
Ale nie no, ona by po prostu, wiesz co, ona... Ja już ją widzę. <gasps> This is for me!
No ja zrobię zdjęcie tego i zobaczę może na tym.
Weź teraz sprawdź od razu na eBayu. Zobaczcie, jak dużo jest fajnych już na walentynki rzeczy. I są oczywiście takie plakietki do zdjęć, do selfie.
Idziemy do kina. Idę do kina z moimi chłopakami. Tu tata jest. <laughs> A tu Mareczek.
A tu ja. Tu ja.
<laughs> No, dzisiaj jaką mam fajną randkę? Podwójną. No, idziemy do jakiegoś nowego kina, tak, Marek?
Tak.
Jeszcze nie byliśmy i to jest nowo otwarte, nie? To kino.
To znaczy to jest cała ta plaza jest tak w miarę nowa.
A, taka nówka sztuka. Bardzo dużo ludzi jest. Zaraz wam pokażę.
No nowy rok, nie?
You feel it all around you now. You're welling up. Can tell it's all around you now. I know I shouldn't, but I can't wait all night. Just leave it, honey, 'cause I know it's alright. So wait, I'm coming to the rescue this time. I'm coming home. Just listen to
Jesteśmy w kinie. Na razie są jakieś reklamy beznadziejne. Nawet nie filmów.
Ale fajne kino.
Przygotowania do filmu.
Di, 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 di. O, tata już jest przygotowany. Już tak?
Czekam.
Czekasz? Okay. Marek też już. Marek też w ogóle ma full wypas, dwie kole. Popcorn.
Jak mi się pizza chciało.
Marek, jak wrażenia?
Słuchajcie, jesteśmy osaczeni
Starszymi ludźmi, żeby ładniej powiedzieć.
starszą częścią, że tak powiem, Florydy.
Florydy.
<laughs> Nie no, film w ogóle zajebisty.
Kubek, super są kubki. Tata, jak wrażenia?
No.
Efekty niesamowite.
Efekty niesamowite. Nam się podobało bardzo, dlatego że film jest tak nakręcony, tak jak kiedyś kręcili, że wiecie, są te efekty fajne, specjalne, tak, teraz są już dużo lepsze na komputerze, te wszystkie programy, to jest wszystko, jakaś tak ostrość gubię. Ale są też i postacie takie fajne, tak jak kiedyś właśnie robili i to mi się właśnie podobało kiedyś w tych filmach, że były efekty, Ale cały czas się czuliście, jakbyście tam naprawdę byli. A jeszcze jak teraz poszliśmy do tego nowego kina w tym IMAXie i to wszystko, wiecie, takie realistyczne w tych okularach, to już w ogóle można było się całkowicie tam przenieść, nie?
Trójwymiar.
No, w trójwymiarze. Więc bardzo nam się podobało. Nie było to takie sztuczne.
Nie żałuję, że poszliśmy w trójwymiarze, bo naprawdę superancko było.
Tak, bo super. No, a teraz uciekamy do naszych dwóch dziewczyn, które zostały w domu. Jedna już sobie smacznie śpi, druga na nas czeka. I zaczynamy imprezkę!
No może Wiktoria położyła babcię spać, nie wiadomo.
Może, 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 dokładnie.
No, nigdy nic nie wiadomo. <laughs>
No, dobra, to my uciekamy do domu.
No. Ty, ale kurde, bo byliśmy, wiesz, w IMAXie 3D, nie?
Zobaczcie, Wader przyjechał do kina.
Łobuzy, u nas jest już czwarta nad ranem, więc życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mnóstwo, mnóstwo subów, miliona wyświetleń i 100 tysięcy milionów lajków pod każdym postem. Uśmiechu na twarzy i 1000 kampanii tego, czego każdy youtuber chce, tak?
<laughs>
Życzysz im czy widzom? Im.
A widzą, co życzysz?
Najlepszych filmików od Kretki.
<laughs> No.
My już leżymy w łóżku, bo już jest późno.
No, a my dopiero zaczynamy.
My dopiero się zaczynamy bawić.
Z Nowym Jorkiem.
Z Nowym Jorkiem w tle, no.
Z Nowym Jorkiem. Dokładnie.
A my mamy takie typowo amerykańskie przyjęcie na Sylwestra.
Na koniec dnia nocy.
Chrupki. Chrupki. No jeszcze nie, a no tak, w sumie już noc. Która jest godzina? Bo ten zegarek ciągle tylko 12 pokazuje.
U nas jeszcze czekamy. <laughs> U nas jeszcze czekamy.
5 po 11.
5 po 11.
Pierwszy taniec tańczę z najpiękniejszą damą tego spotkania sylwestrowego.
Dzięki, tata.
Moja
Bardzo, bardzo dzięki
Bardzo, bardzo miło. O, dama cię już gryzie.
dama jest bardzo czuła. Tak.
Impreza przeniosła się na zewnątrz. Hej, mami.
za ten stary rok.
Mareczku, co tam robisz? Palisz cygaro.
Drapie się. Drapie się.
Będziesz miał żółte cycki.
Tam bardzo dobrego drinka zięć mi zrobił.
Trudno. No. Dobry zięć to dobre drinki robi.
<laughs> Co byś chciał, Mareczku, powiedzieć?
Że przed chwilą patrzyłem właśnie na telewizję, to pokazywali, że u nas dzisiaj jest w ogóle rekordowa ciepłota.
Ciepłota.
Rekordowa ciepłota. Ileś tam lat temu było 84 stopnie Fahrenheita.
Jest generalnie bardzo ciepło.
I dzisiaj też jest 84 stopnie Fahrenheita. Czyli tyle mniej więcej, ile jest, kurczę, zazwyczaj kiedy? Takim późnym latem, nie?
No ejku, tak.
No.
Czyli ile w Celsjusach?
Ostatnio pogoda strasznie się...
A w Celsjuszach nie mam pojęcia, bo nie mam telefonu i nie wiem, jak to przeczytać.
Ale tak na moje wyczucie 25 najmniej.
No gdzieś tak z 25-26 stopni dzisiaj jest, no.
No właśnie.
Oreo się chyba troszeczkę boi, tak? Boisz się? Ojej, ale nie skocz, rybcia! Czekaj, nie bój się. Nie bój się, rybeczko, nie bój się. A tutaj właśnie wam obiecałam, że nagram wam troszeczkę Nowego Jorku i proszę bardzo. No jestem już z tobą, przyszłam do ciebie, tak. Przyszłam do ciebie, nie bój się, my nie będziemy puszczać petard. Nie, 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 nie. O, i tak właśnie się prezentuje Nowy Jork. To chyba gwiazda country. Ładny ma makijaż. No, wszyscy są na zewnątrz, ja tu przyszłam do Oreo, bo tak troszeczkę tak siedzi i tak patrzy przez okienko i nawet jej nie wypuszczamy tam na zewnątrz, bo widać, że się troszeczkę boi. Nie boisz się, rybko, troszkę. Przyszłam tutaj do niej, żeby się uspokoiła. Poza tym jest już 11:42 i pewnie niedługo, znaczy pewnie niedługo, na pewno będzie nowy rok.
When I feel bad, I try to hold it all
3, 2, 1. Yeah!
And when I get
Kochani, wszystkiego dobrego.
No, to szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka przede wszystkim.
Całuski.
No.
Mua.
Wszystkiego dobrego.
No.
Oreo.
And I'm getting tired of fighting. Fly like Supergirl. I could go alone, but it'd be much more fun with you. Wanna go, wanna go, go, go far away.
Kochani, my się idziemy bawić. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żeby ten rok był tysiąc, tysiąc razy lepszy niż ten poprzedni. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!